Matura 2024: Przecieki, wycieki, zacieki, ale jednak nie do końca. O co tu chodzi, i jak to się dzieje przede wszystkim, że do takich sytuacji dochodzi? Moi drodzy, mamy to za sobą. Podstawowe matury już za nami. Teraz w tym komentarzu napisz, czego najbardziej się obawiałaś, albo czego najbardziej się obawiasz, obawiałeś. Jak to wygląda z waszej strony po prostu? Jest, że tam każdy komentarz i na każdy odpowiem. To jest naprawdę moment, w którym chwalimy się lub martwimy się jakimiś rzeczami z tych podstawowych matur. Moi drodzy, przecieki, jak to się dzieje, że co roku ta matura przecieka, a w tym roku no jest to niejako dziwko, że nie było na takiej dużej, takiej dużej skali przecieku w postaci wcześniej. Markuszy materialnych niż, niż później. Co to, to znaczy wcześniej niż później? Słuchajcie, do tej pory matura przeciekała kilkanaście, kilkadziesiąt minut wcześniej. Ale to było z innym, jakby nazwijmy to, stylem rozpakowywania i zarządzania wysyłkami tych arkuszy. Ale to się zmieniło w zeszłym roku, z tego co pamiętam. I teraz zobaczcie, że te przecieki nadal funkcjonują. Myślałem, że ich nie będzie aż tak dużo, ale były one ogromne. Każdy praktycznie kto był zainteresowany, łącznie z wami, a ja oczywiście nie będę wysyłał kto, podsyłał mi te zdjęcia, ale zdjęcia arkuszy były w sieci po rozpoczęciu prac. To nie tak, że ktoś musiał przejrzeć całą pracę i które zadanie wrzucić, załóżmy, o tym jak ktoś miał dostęp do internetu, do telefonu, to zaraz, ale te arkusze były całe jakby dostępne, najważniejsze zadania już w momencie, w którym ktoś dopiero brał się za jedną czwartą, bo jednej czwartej dopiero testu, więc ktoś musiał z premedytacją zrobić te zdjęcia, co jest zupełnie oczywiste. Słuchajcie, prawdziwym egzaminem dojrzałości nie jest nawet matura. Prawdziwym egzaminem dojrzałości jest funkcjonowanie w tym kraju i rzeczywistości, w której będziecie teraz, od teraz już dorastać jako dorośli ludzie, bo trzeba będzie pójść do pracy i tak dalej. O tym wszystkim będziemy mówić na kanale, po to pewnie zostawiłeś, zostawiłeś tu suba. Ale dlaczego mówię, że to jest test? Dlatego, że test na to, jak reaguje państwo na tego typu rzeczy, gdzie w ćwierć miliona ludzi pisze daną pracę, mówi się, że to jest tak ważna rzecz, co mówiliśmy wcześniej, że wcale nie jest. I zobaczcie, jak do tego podchodzi CKE. No, wyciekły. Pora na CS-a. Słuchajcie, corocznie matura ta wycieka. W tym przypadku był to inny przeciek niż zwykle, w inny sposób dokonany. Jeżeli chodzi właśnie o zdjęcia tych arkuszy, a nie przed rozpoczęciem e, całego egzaminu o dziewiątej, ale co to zmienia? Słuchajcie, nikt nigdy nie poniósł konsekwencji. Unieważnianych prac jest 100 do 200 w skali około ćwierć miliona corocznie. Naturalnie, przecież to jest kpina, to jest kpina z maturzystów, kpina z siebie. Od osoby, która chce mieć dobry wynik, pójść na studia, bo nic dziwnego, że jakieś te dane kierunki bądź konkretne uczelnie będą zajęte nie tylko przez osoby, co są naprawdę dobre i powinny tam się znajdować, przez osoby, które są sprytne. I to jest prawdziwy egzamin dojrzałości, że w tym kraju trzeba niejako poruszać się bardziej jako osoba sprytna niż wyedukowana? Nie zawsze, ale często tak po prostu jest. To jest farsa. To jest farsa, na którą musicie się przygotować jako młodzi ludzie, bo tu będziemy zakładać firmy, bo tu będziemy dorastać, no chyba, że ktoś będzie wyjeżdżał za granicę. Słuchajcie, mówiłem o tym szukaniu pracy. Projekt motorzysta, Na Instagramie mieliśmy pierwszego live'a od chyba prawie roku. Emil.Lipski Instagram, polecam. Wybiorę jedną osobę, której pomogę wybrać miasto do studiowania, uczelnię, kierunek studiów, mi charakter słabości i je nie doskonalimy niejako po to, by jak najszybciej zyskać, no bardziej może nie zyskać, tylko znaleźć pracę, i w niej się odnaleźć. To wszystko po to, by taka osoba była przykładem, niejako trochę odpowiednikiem tego, co ja zrobiłem, czyli pochodząc ze wsi, pójść do miasta. Nie mówię, że to jakieś osiągnięcie, tylko po prostu bez żadnej znajomości, bez kontaktów, pójść na studia i zacząć działać i robić fajne rzeczy. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to na Instagramie będzie info, co dalej za niedługo. I będzie też info dla innych wszystkich ludzi, ale tego nie zdradzę. Jeżeli jesteś ciekawa, jak znaleźć pierwszą pracę, pierwszą praktyki, pracę na wakacje, tutaj jest filmik o tym który dalej jest naprawdę dobry.